A więc witam serdecznie na moim blogu kulinarnym po, pod tytułem Jasiu M. Gotuje. A więc dzisiaj rozpoczniemy od bardzo prostej włoskiej zupy pomodoro. No otóż właśnie możecie spojrzeć na mój piec. No to jest taki dosyć wypasiony Electrolux. E, widzimy na palniku czwartym trzylitrowy garnek z wodą się gotuje. Za chwilę do niego wrzucę e, takie kawałki kurczaka. E, to będzie taki wywar mięsny. Potem dorzucę oczywiście e, włoszczyznę i zrobię taki wywar warzywno-mięsny, co będzie przygotowane, przygotowaniem do moich właściwych produktów, które zaraz pokażę.